Jeżeli twój laptop ostatnio wolniej chodzi, to...
Wiedz, że coś się dzieje.
A wentylator szumi jak... Zaraz, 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 gdzieś to już widziałem. Mój laptop ma już 3 lata i to czas, po którym niektóre z elementów ulegają zużyciu, co jest zrozumiałe. Próbując ratować sprzęt, poddajemy go okresowej konserwacji, takiej jak wymiana pasty termoprzewodzącej. Niestety, zabieg ten pomaga doraźnie i pomimo poprawy komfortu pracy nie powoduje przyspieszenia zużytego już sprzętu.
Znowu nie chodzi? Wszystko się zacina, wszystko się zacina. Ja to naprawię! Ja to naprawię! Naprawię!
Tradycyjny dysk komputera składa się z elementów ruchomych. Talerze zapisujące dane obracają się z prędkością sięgającą nawet do 7200 obrotów na minutę. Ten laptopowy natomiast wykonuje zazwyczaj około 5400, a poruszająca się wewnątrz głowica przez cały czas poddawana jest wysokiemu obciążeniu. Sytuacji nie poprawia również najnowszy Windows, który przez cały czas pobiera w tle aktualizacje. Całość sprawia, że po 3 latach intensywnego użytkowania zużyty dysk zaczyna spowalniać pracę komputera, stając się kotwicą dla pozostałych elementów. Rozwiązaniem jest tu nowoczesny dysk SSD, którego zaletą jest brak mechanicznych elementów narażonych na zużycie. Do niedawna ceny tych podzespołów były na tyle wysokie, że dyski dostępne w rozsądnych cenach nie były wystarczająco pojemne. Jednak od pewnego czasu ich cena mocno spadła, sprawiając, że za niewielkie pieniądze możemy znacząco przyspieszyć nasz sprzęt. Z tego wideo dowiecie się, jak wymienić standardowy dysk HDD na nowoczesny SSD.
We are lost.
Żeby uniknąć bałaganu z przenoszeniem danych, postanowiłem postawić nowego Windowsa, pobierając instalator ze strony producenta. Żeby go zainstalować, będziemy potrzebować pamięć zewnętrzną o pojemności co najmniej 8 GB. Przed rozebraniem laptopa warto również zrobić kopię zapasową najważniejszych danych. W zależności od producenta laptop mocowany jest na śrubach i zatrzaskach w obudowie. Przed demontażem zapoznaj się z serwisówką Twojego laptopa, aby uniknąć komplikacji. Proces demontażu laptopa pokazywałem już przy wymianie pasty, więc tu opowiem w skrócie. W dolnej części obudowy wykręcamy śrubki na obwodzie i podważamy zatrzaski od strony klawiatury.
Taśmę klawiatury i gładzika wysuwamy po podważeniu gniazda. Dostępu do dysku broni taśma łącząca porty komunikacyjne z płytą główną. Możemy ją zdemontować z dowolnej strony przy uprzednim podważeniu gniazda. Przewody zamocowane są za pomocą taśmy dwustronnej, więc przy jej demontażu zachowajcie ostrożność. Pozostało zdemontować śruby trzymające dysk oraz moduł przykręcony do płyty głównej. Jedna z szyn blokuje się o płytkę z portami, więc postanowiłem i ją zdemontować. Dysk wpięty jest w gniazdo SATA. Wystarczy go wysunąć. Metalowa ramka przykręcona jest po obu stronach za pomocą dwóch śrub. Przy wyborze SSD-ka postawiłem na firmę Goodram. To już trzecia pamięć tej firmy i jak dotąd nie miałem z nimi problemu. Poza tym są polskie i dają 3 lata gwarancji.
Nice.
Dysk możemy zamocować zarówno po bokach, jak i od spodu. To rozwiązanie stosuje się zazwyczaj w komputerach stacjonarnych.
Montując nową pamięć, zwróćcie uwagę na kierunek, w jakim znajdują się porty. Przykręcając je odwrotnie, nie wepchniecie dysku do gniazda, co mnie się zdarzyło. Przy skręcaniu nie trzeba używać dużej siły. Czas na montaż w obudowie. Jeżeli skręciliście dysk odpowiednio, gniazda będą się pokrywać. Wsuwamy jedno w drugie i skręcamy całość. Montuję moduł z portami, skręcam wszystko, a na koniec wsuwam i zatrzaskuję taśmę. Pozostała jeszcze taśma klawiatury i gładzika. Procedura ta sama. Przed skręceniem obudowy odpalcie urządzenie na próbę, żeby sprawdzić, czy wszystko jest na swoim miejscu. Z powodu braku systemu komputer wita nas okienkiem BIOSu. To normalna sytuacja i nie ma się czym przejmować. Teraz możemy zatrzasnąć obudowę i ją poskręcać. Restartujemy komputer z wpiętym pendrive'em z systemem. Dane ze starego dysku możemy przesłać za pomocą specjalnego portu na USB. Link w opisie. Wpinamy stary dysk do portu, a wtyczkę USB do laptopa. Stary nowy dysk wyświetli się jako dodatkowa pamięć. Nowy dysk jest prawie 4 razy szybszy, nie ma więc wątpliwości, że był to naprawdę dobry zakup. A co możemy zrobić ze starym dyskiem? Po pierwsze, możemy zrobić z niego pamięć wewnętrzną, zastępując nim napęd DVD, jeżeli nasz laptop go posiada. Możemy również przerobić go na dysk zewnętrzny, ale to już temat na inny odcinek. Jeżeli pomogłem, zostaw łapkę. Nowych widzów zapraszam do subskrypcji, a obecnych do udostępnienia. To tyle na dzisiaj. Cześć!